Zabiłem chyba wszystkie poboczne bossy, jeśli się nie mylę, pewnie się mogę mylić, ale nie wiem. I idziemy do zamku. Zamek Drangleic, no właśnie. Tylko tak, zanim zamek, wyposażmy się w więcej strzał. Dokupimy ognistych. Dokupimy ognistych, więc musimy jeszcze iść do tej, jak ona się nazywa, Ornifex, która jest tutaj. Estus. Estus? Wziąłem coś z Estusa? Teraz się zacznie? Chyba tak. W przedsionku możesz sharda zdobyć. W przedsionku... Czego? Zamku? Masz sporo gałązek? A, w przedsionku na początku gry. Okej. Na tym. Na tutorialu, prawda? To nie jest zły pomysł. Nawet bym powiedział, że to jest bardzo dobry pomysł. O nie! <laughs> Niszczyli mi drzwi. Uj. Stanę obok. Mam nadzieję, że mnie nie trafi. I tak, ogniste strzały, nie bełty. Tak, pamiętamy. Strzały. Halo, ten pająk. Kupię 300. Wypierdalaj, pająku. I pójdziemy jeszcze do Lenigrasa kupić żelaznych za resztę hajsu. Strzały Amora i charm na bossów i easy win. Strzały Amora? To byłoby dobre. W Divinity 2 Original Sin, nie? Jest coś takiego jak charm. I można fajnie charmować niektórych przeciwników, którzy mają tam zbitą magiczną obronę. Lenigrast? Nie Lenigrast. Macduff. Macduff. To nie jest to, to są pokoje służby. Bez cholera tego pomnika w przedsionku nie było w ogóle. Wiem, wiem, pamiętam, że oglądałem chyba jakieś rany kiedyś tego Lobosa na normalnej wersji i to nie było zablokowane rzeczywiście. Lenigrast. Nie Lenigrast, Macduff. Dopiero za piątym przejściem uratowałem Ornifex. Ja bym też nie uratował za moim poprzednim, gdyby mi czat nie pomógł. Nie powiedział, że mordo, tu jest taki NPC i jak sobie z nim pogadasz, to on ci będzie dawać itemy. Mimo tego, że wiedziałem, że istnieje Ornifex, ale nie miałem pojęcia, jak ją odblokować. Bo no, wiedziałem, że istnieje przez ten. Każdy, kto grał chyba Dark Souls 2, widział filmik o nazwie Happy Souls, taką mam nadzieję. A jak nie, to polecam sobie obejrzeć. Bo Happy Soulsy to jest arcydzieło na YouTubie. Dobra, jak się dostać do zamku? A nie, dobra, najpierw pójdziemy odblokować jeszcze tego sharda. Jaki filmik? Happy Souls. Szczęśliwe dusze, poczekaj. Szczęśliwe dusze. Happy Souls to jest mua, piękne. Ja nawet jak nie do końca ogarniałem Dark Souls 2, to dla mnie to był piękny filmik.
Looks like they made this game easier so casual players can play. Yeah. Hello! Holy shit!
Is this too easy for you?
You know, I actually think the game seems pretty challenging.
Piękne. Arcydzieło.
I'll see you.
Soulsowych fanartów. <laughs> I generalnie cały 15-minutowy filmik ciągnie się przez jakby story podstawki gry i jest tak, jest bardzo śmieszny. Polecam, polecam serdecznie. Więc no mówię, szczególnie, szczególnie polecam osobom, które weź ten moment z backstabami, niech każdy sam sobie zobaczy, a my zrobimy tak, że może jak przejdziemy podstawkę, to sobie obejrzymy Happy Souls, wszyscy razem na streamie i no. I pójdziemy dopiero do DLC. Obczaję po streamie, spoko loko. Mówię, jak ktoś nie grał w dwójkę, to chyba nie jest tu, prawda? Ja źle poszedłem. Jak ktoś nie grał w dwójkę, to i tak mu się spodoba, ale jak ktoś grał w dwójkę i wyłapie te wszystkie nawiązania, to jest śmieszne. Bardzo śmieszne, to też nie jest to. Nie, za bardzo zboczyłem. Tędy. To ma sens, bo napisy trwają z 10 minut końcowe. A, w sumie tak, bo trzeba czekać na te napisy, nie? O Jezus Maria. I forgot całkowicie, nie? O tych napisach. No nic. No nic. Przedsionek. Ile ja mam gałązek? W sumie, czy ja będę jeszcze w ogóle potrzebować dużo gałązek w tym przejściu? Mam 5, o ja pierdolę. Teraz mogę wszystkich odkamienić, kogo bym chciał. Dwójka to moje pierwsze Soulsy były, więc na pewno ci się spodoba. <laughs> Happy Souls. Dawaj. Ech, celowanie na padzie. Wtedy byłem tym zachwycony. Kolega, jeb. A, możemy iść po chochle jeszcze, nie? Co się robiło, żeby chochle odblokować? Nie pamiętam. Bo chyba właśnie tu muszę coś zrobić, tak? Zabić, zmienić płeć? Nie, nie pamiętam nawet. I don't remember. Może dam tej grze szansę. No ja mówię, Souls to jest bardzo fajny RPG, ale... Znaczy Souls 2 to jest bardzo fajny RPG, ale dość średni Souls. Ja mówię, jak gram w tą grę, to czuję taką przygodę, że przeżywam, nie? No może dlatego też, że jedynkę i trójkę i Elden Ringa jednak znam już dość dobrze, a dwójka jest ciągle moim takim, no, nieznany jest dla mnie ten tytuł do końca. Ugh. Mogę plunging zrobić? <laughs> Dobrze, ała. Plunging łukiem. Ty, czy ja mogę zrobić plunging łukiem? Mogę zrobić plunging łukiem. Daję 2 DP, jak się ją trzyma, nawet offhand. Okej. Znaczy ja już mam 105, nie? Zręczności, więc, znaczy zwinności, więc już tam whatever. Ale teoretycznie gdybym chciał tarczy zamienić, a nie miałbym tych dwóch ADP, a może później po tym, po... Czekaj, czy ja wziąłem ten? Czy to jeszcze nie było? Jakbym zrobił na przykład respec pod łuk na Chandry później. Nie, już wychodzę. Nie wziąłem tego Estusa Sharda, prawda? Czy wziąłem? Nie zwróciłem uwagi.
Nie wziąłem go. Czy wziąłem? <laughs> Nie wiem. Łuk na Szandry 18 wiary wymaga, no właśnie. Więc może jakbym robił respekt. Tu jest ten, kurwa, schował się pod tym. To bym nie nosił na offhandzie tarczy, tylko bym nosił właśnie chochle. Tylko po to, żeby ten. Tylko po to, żeby mieć więcej ADP. I tu też Pursuer atakuje, nie? Ojej, ale pięknie damage wchodzi teraz. Jezu, jak to byłem pierwszy raz, to oni mieli dla mnie tak dużo HP, że nie ogarniałem w chuj, co się dzieje. A z ognistych pewnie będzie jeszcze więcej, no. Piękne. Próbowałem ich cheesować jakoś. Zrzucać z mostu. Kurwa mać. Dobra, tylko czy teraz tu przyjdzie rzeczywiście Pursuer do mnie? Jest. Ja? Chyba źle? No źle. Po tym pojedynczym ataku nie mam co sam atakować raczej. Nie. Ujej. Jak to było opóźnione. Nawet nie wiem, co z niego dropi. Pewnie znowu migoczący, tak? Mogłem to obejść po prostu wokół niego. Migoczący. Dobra. Mogę zmienić płeć. Jak odblokować tą chochlę? Ja nie pamiętam. Zmiana płci, dobra. Możemy teraz pograć facetem na chwilę. Jakby ktoś nie wiedział, tak działa właśnie ta trumna w Dark Souls 2. <laughs> Wchodzisz do trumny, patrzysz na swoją postać, wylądowałeś w tym samym miejscu, gdzie byłeś. Nic się nie zmieniło, prawda? Po czym nagle ściągasz ubranie i jesteś kurwa facetem.
Simsicki 3, dobry dzień wszystkim dżentelmena. Panie Remchak, dlaczego wykorzystujesz tą biedną panią, u której levelujesz? Nazywasz babą totalnie
Totalnie szacunek do niej. Dobry wieczór, Lisicki. I siemanko i Defix. Jak miałem czapkę na sobie? Tom? Chyba tak. Czemu nie mam spodni? A mam spodnie, tylko że klauna. Dobra. Więc możemy przez chwilę być klaunem. No bo tylko ona mi levele daje w tej grze. Wiesz, jakby to było tak jak Dark Souls 1 na przykład, to bym mógł przy każdym ognisku levelować, a tutaj tylko ona. Ona chce mi pomagać, stary. Tak pogadać z tą opiekunką strażnik ognia, no właśnie, ale to... Już teraz mogę, czy muszę coś zrobić jeszcze? Jak się chyba wszystkie ognie rozpali, też coś się dzieje, ale nie pamiętam co i nie chcę mi się tego robić. Pokaż twarz z kukłą, dobra, zaraz odpalimy kukłę i zobaczymy. Było... Może... A, tak, rzeczywiście, mogę kamienie, bo rzeczywiście mi się nazbierały. I co, babo? Las uznał twoją wartość. Niewiele mam do oferowania, może poza tym. <laughs> Chochla only run. Kolejny run zaraz po tym, żartuję, nie jestem kurwa ten. Nie jestem sadystą, masochistą. Kukła. Jakieś porady przed rozmową o pracy, bo mam już jutro, a dawno takie rozmowy nie chodziłem. Ojej, kłam. Kłam na swoją korzyść, ale nie za mocno, tak żeby nikt się nigdy nie dowiedział. Dobra, i jak wyglądam? Oj, oj, pięknie. Ciągle jestem pomarańczowy, ciągle mam żółtą mordę, ciągle jestem krzywy, fioletowe włoski, całkiem, całkiem fajne. Jest spoko. Dobra, z powrotem załóż tę zbroję. Co to jest za czapka?
Anonimowy pan podkreślenie, siema skurwysyny.
Dobry wieczór, anonimowy. Co to jest za set a co, jak?
Aurousa? Nie wiem, ale wygląda kurewsko ładnie. Skąd ja to wziąłem? Jakie to jest fajne! Ja chcę to nosić teraz, przez jakiś czas przynajmniej. Fajne. Podoba mi się. W rynsztoku. A, w rynsztoku, tak, to jest ten... A nie, to nie jest. No właśnie, bo ja też miałem ten set z inwazji, nie? Co ty mi zrobiłeś, bo rozpaliłeś wszystkie te i to było to, tak? Czarnej Wiedźmy. I to ma niby dobrą odporność na klątwę, tak? Okej. Looks cool, ale chyba chcę Aurousa. On jest bardziej edgy. Ten hełm jest tak edgy. Zobacz resy na masce. O kurwa, od 0 do 1000 podskakuje. Wow. Wow. <laughs> Okej. A czy coś, co ma jakiś dodatkowy efekt? Okej, to wiemy. To nie ma efektu. A, to jest Wiedźma Zuli, okej. Zuli the Witch. Hehe. Być może wykonana... Jakieś inne mam zbroje, które mają fajny efekt jakiś? To wiem. Teldorska szata zwiększa liczbę zdobywanych dusz. Ha. Możemy takich napierdolić sobie dużo. Bo mam chyba rękawiczki klauna, nie? Tak, to mi zwiększa liczbę zdobywanych dusz. I chuj, już miałem mojego seta, którego chciałem używać, nie? A spodni nie mam żadnych takich. Dobra, to weźmy te dwie rzeczy, które dają mi dużo dusz. I dwie najcięższe rzeczy, jakie mam. Czy to jest jakoś posortowane ciężkością? Nie no, ale to i tak jest Węgarla najmocniejsze. I te Drangleic też najmocniejsze, dobra. Rękawice, a nakryta, no tak. Kurde. <laughs> No dobra, to prawda. Ja chciałem mieć więcej dusz, ale to no, warto, dobra. Warto. Chyba zagram w DS2 z lekką pomocą guide'a. Good luck. Dobra, teraz tak, kamienie. Tiriri, bo trochę ich nazbiera. Aha, to muszę oddać. Pamiętaj, Paweł, o tym. Będzie dużo oddawania. Czy mogę rzucić jeden i od razu rzucić kolejny i kolejny i kolejny? Czy muszę za każdym razem wchodzić w menu? Szkarłatna wodna. To będzie trwało. Ja. Sztaba? Sztaba? Tutaj może być sztaba? Serio? Okej. To OP, muszę przyznać. Mogę od razu? Dobra. To pierdolne. Ale pojedynczo, nie? Nie, że trzy itemy naraz. Jeszcze to. Okej, chyba wszystko. <clears throat> Teraz mamy losowanie. Migoczący tytanit. Kamień błękitnego światła. Kamień błękitnego światła. Pęknięta kula. Magiczny kamień. Kamień smocza kość, okej. Kolejna. I tyle. Ile mam skamieniałych kamieniałych koczych kości? Może gdzie one będą? Tutaj. 9. I nawet jakbym teraz miał czarny łuk, to mogę już od razu na maksa wzmocnić na 10. Zajebiście. Dobra. Do zamku. Najpierw nie, najpierw spalimy jeszcze ten. A czy damy babie Estus Sharda do ulepszenia. 15 trzeba na łuk? 15? Czemu 15? Czego 15? A, smoczych łusek, tak? Okej. To będziemy ich szukać w takim razie kiedyś w końcu. Bo chyba farmić to tak średnio, nie? Pamiętam, że ich jest dużo w smoczym DLC, a smocze DLC chyba zrobimy jako pierwsze, tak mi się wydaje. Właśnie zastanawiałem się, w jakiej kolejności bym chciał robić DLC, jak już do nich dojdziemy. I chyba będę robić je w takiej kolejności, w jakiej wychodziły. Nie porwę się tak jak ostatnio, czyli najpierw na lodowe, bo to <laughs> no nie chcę.
Ale no.
G0 G022, Bejba It's Gana Kresisa G022 straciłem pasy do kata gogogofo 726 372 727 37 37 37 36 36 3 7 7.
Nie, na swoim koncie jesteś, siemano Jojo. Ile jest DLC? 3. Są 3 DLC. Teraz, co ja mam zrobić? Gdzie ja mam iść, żeby iść do zamku? Za wzgórzem i lasem leży zamek króla. Miejsce, w którym człowiek wejrzał w esencję duszy. Cóż nam jednak to przyniosło? Gówno. Idę na koncert Bedoesa. Fajnie. To jest jakiś raper, tak? Nie pamiętam, którędy się tam idzie. Ale tu są jedne drzwi takie, które mi się kojarzą, ale to pewnie nie są te, nie? Nie, tu potrzebuję pieczęci króla, żeby tam iść.
Zielulux, nie dziękujcie 2137 2137 2000 2137 2137 2137 2137 2137 2.
Jeszcze nie ma takiej godziny nawet. Bo ja myślę o tym miejscu, które jest... O, no otwieraj, otwieraj. O tym miejscu, które jest tutaj, ale to tutaj jeszcze nie mogę, nie? Pokaż symbol króla. <clears throat> No właśnie, czyli to nie jest to miejsce, gdzie ja chcę iść jeszcze. Ogromna lanca, dobra, jak tu już jestem, to pootwieram sobie rzeczy. Kiedy starożytny smok? Nie mam pojęcia, nie pamiętam, kiedy się do niego dochodzi nawet. Więc nie powiem ci. To, co jest w zamku, to jest dla mnie już w tym momencie taki trochę mindfuck, bo ja nie pamiętam, co tu się działo dalej. Nawet nie pamiętam, jak dojść do zamku, więc no. Pieśń odnawiania. A, to ten, co leczy. Ja tego nie wziąłem nigdy, okej. All right. Chodzi mi, kiedy bijesz. No kurwa, nie wiem, kiedy biję. Jak dojdę do niego, to będę bić, nie? Ja nie wiem. <laughs> Kurwa, nie wiem. Jak do niego dotrę, to będę go bić. Klucz do DLC możesz od razu. A mam już klucz tam na dół? Nie umrę? Oła, nie, ale boli. Bo on jest przy tych właśnie... Jak one się nazywają? Jaszczurkach. Na dole jest też ten pierścień od zasięgu łuku, no właśnie. Tylko tak. Jaszczurki. Czy nie lepiej byłoby, jakbym ja te jaszczurki wybił sobie, będąc jeszcze na górze? <laughs> Halo, kolega. One są odporne na ogień, nie? A, nie tak. Tam widzę jedną. No. Okej. Trochę... O kurwa. Strzałów na to pójdzie. <laughs> Hej! Nice to see you, homie. Czy tak będzie stać jak pipa? Dobra. Nie strzelaj do mnie, nie żygaj na mnie. Żadnymi kulkami. O! Potrójne strzały, tak, tak, tak. Dziękuję za followa! Skarbon V2. Wersja druga Skarbona. Co się stało z pierwszą wersją Skarbona? Trutkoń i celuj w podbródek. Podbródek? Co tam mają ten? Weak point? O kurwa, idzie do mnie. O, jednak nie. Że trutkę mam na ciężkim ataku teraz ustawioną. Okej, ma poison. Zaraz się wykrzaczy. Ich tu trochę jest, nie? Tych jaszczurek. One są jeszcze wyżej piętro, pamiętam. No. Czy to wszystkie na tym piętrze? Czy to jeszcze nie wszystkie na tym piętrze? Jak tu byłem pierwszy raz, to zrobiłem taki trochę YOLO run i pobiegłem po te wszystkie itemy, które tu są. Ciężki żelazny klucz. Nie pamiętam po co to.
Okej. Będzie żganko, raz, dwa, trzy. Poison? Jest, dobra. I niech żre ten poison sobie. A, to był właśnie klucz do DLC, okej. Czyli na górę idziemy po ringa głównie, tak? Na zasięg. Pomogę trochę losowi. Czy to jest ostatnia już jaszczurka? Hehe, patrzy się na mnie. Przez chwilę widziałem, jak ten atak, mimo tego, że trafia w ziemię, to i tak mi damage robi. Dobra. O! Czekaj, co? Aha, jak wychodzę stąd tu, to się nagle wszystko zaczyna. To ma sens. <laughs> To ma sens. Dobra, czy są wszystkie już? Na jednym let's playu widziałem jakiegoś Havel Monstera, co nie dawał sobie z nimi rady na mele. O Jezu, tu można spaść. Duża dusza. I wy chcieliście, żebym ja tu na początku gry poszedł? I pierścień jastrzębia. To bym też musiał Yellow Run zrobić, nie? Żeby się nie wypierdolić. No dobra. I to jest wszystko, co mnie tu czeka, prawda? Nic, nic więcej. Jak dojść do zamku? Niż skrzynka? Nie mogę już anulować. Co było w skrzynce? Jest sens, żebym tam wracał? Bo mi się nie chce, szczerze mówiąc. Nie widziałem żadnej skrzynki. Pieśń odporności na ogień. A! Nie potrzebujesz odporności na ogień, jeśli nigdy nie dostaniesz damage'u. Bardziej mnie zastanawia w sumie, skąd wziąć RTSR, bo ciągle nie mam tego, nie mam RTSR-a, a wydaje mi się, że w pewnym momencie będę chciał mieć RTSR. Red Tearstone Ring Dark... Duck. Dark Souls 2. Zwiększa damage o 20%, kiedy HP jest poniżej 30, czyli w dwójce jest poniżej 30. Shaded Woods. Between Shaded Woods and Aldia's Keep Passage. Skrzyżowanie puszczy cieni prosto po RTSR, okej. To zdobędziemy go sobie, żeby go już mieć po prostu, bo wydaje mi się, że kiedyś może mi się przydać, jak trafię na bossa, który nie będzie w ogóle damage'u przyjmować. Puszcza cieni, gdzie jest puszcza cieni? Czekaj, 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 czekaj. Chyba już ominąłem, nie? Nie, to jest tutaj. I to jest to. Tak, ale wiem, że ty dostaniesz, no co ty? Manusa zrobiłem no hit. Kalamita zrobiłem no hit. Po wielu dziesiątkach prób, ale zrobiłem. Ale zrobiłem. Dobra, kolega niech umrze. Zjadł obiad, kolacja, smacznego. Też bym coś zjadł. Ojej, mam trutki, nie chcę trutek tracić. Bo to do Gawlana będę się musiał cofać, żeby je kupić więcej. Okej, ten ma już więcej HP. Ech, pocelowałbym w głowę, ale. Ech, o fuck, jestem przy ścianie. Przy kamieniu. Stop, mordo. Nie podchodź tak blisko. Tak szybko. Okej. Kalamit po trzech streamach, no. True, true. Tylko że no, jeden był, to był drunk stream, więc ja tam <laughs> pijany mocno chodziłem na tego Kalamita. A czy to zaraża HIV-em? Nie zaraża HIV-em.
Sygnet czerwonego do kamienia, okej. Więc to jest to. Red Tearstone. Ale jak już tu jestem, to pójdę dalej. Tu się wchodzi do DLC, czy nie? Tu potrzebuję znowu symbolu króla, ta? Nie. Nie. Fuck that shit. Dobra. Jedyne miejsce, nie pamiętam, jak się idzie do tego. Jak się idzie do zamku, więc pójdziemy po prostu w te trzecie przejście, też stąd, w którym jeszcze nie byłem. Bo pamiętam, że tam są falconerzy i w zasadzie to mniej więcej tyle pamiętam z tamtego miejsca. Kurde, jakbym chciał coś o właśnie, jakbym chciał coś do jedzenia zamówić, to bym musiał zamówić już teraz, bo później mi już nie dowiozą, nie? Ty gnoju. Okej. A właśnie, jeszcze Lucatiel gdzieś zostawiłem. Czy jest sens kontynuować quest Lucatiel? Czy ja coś za nią dostanę ciekawego? To jeszcze nie tu. O! Znowu zbugowany. Boże! Nie! Dobra, zmień mi te strzały z powrotem na ogień. Mam 420 ognistych strzał. Przypadek? Nie wydaje mi się. Nie! Czemu on przez swojego kolegę może strzelić? Jak on śmiesznie biega. Jak jest taki zbugowany. Dobra, to pan tu pilnuje dla mnie. Kukła, spoko. Kukieł nigdy nie za dużo, nie? Nie oddałem w końcu tego Estus Sharda, prawda? Ciągle mam go <laughs> kurwa przy sobie. Czy nie? Nie wiem, nie widzę. Jest zbyt zajebany po prostu ten ekwipunek i tak. Pan to nie jest taki byle śmietnik, to nie jest duch. Znaczy to jest duch, ale to jest żywy duch. Come on, umrzyj. No nie, musiałeś się ruszyć. Przestań się ruszać! No kurwo ty. Dobra. Uuu, ja. Okej. Ten ma dużo mniej HP. Topór zabójcy smoków. Topór Ornsteina. Troszkę innym tematem, macie może jakieś porady co do Diablo 4, Nekromanta? Najlepszą poradą byłoby, jakbyś sobie wszedł na stronę maxroll.gg i wziął sobie jakiś build stamtąd. Tak naprawdę. Że jeśli chcesz grać metę. Dobra, tu się... I tam najlepiej build pod Bone Speara, pod włócznie kości, bo jest najlepszym buildem w grze w tym momencie. Tu się idzie do DLC, nie? Jak tam się tepnę. A tu dalej idę tam, gdzie chcę iść, czy nie? Tu jest cofanie pod ten coś, co ominąłem z drugiej strony. Ale no, Necro generalnie jest... Wydaje mi się, że ma największy damage ze wszystkich klas na ten moment przynajmniej. Tylko że z drugiej strony jest też najwolniejszy. Ma bardzo mało umiejętności, żadnej nie ma umiejętności, która mu zwiększa mobilność i prędkość. Więc to może być mały minus dla niektórych, na przykład dla mnie.
Ja jestem przyzwyczajony do grania rogalem, który skacze, lata, daszuje, ma milion pasywów w drzewku talentów do prędkości postaci i tak dalej. Więc dlatego też mi jakoś nie podszedł Necro. Ale to kwestia gustu, nie? Czy ja to wezmę stąd? Wezmę, okej. Chciałem powiedzieć, jak tam mogę do góry wejść. Tędy się idzie do tego, nie? Do zamku, dobrze, dobrze pamiętam, dobra. Here we fucking go. Czy tu będzie już ten? Będzie już most ten tutaj cały? I tu będzie teraz Emerald Herald na mnie czekała przed mostem? W końcu wyjdzie z Majuli. Ojoj, pany. Tu. 730. Okej, to był chyba jakiś kryt w czap. To był kryt po prostu, tak? Dzięki tym rękawiczkom w końcu go uświadczyłem. Okej, nic nie dropnęli. Okej. Jest i zamek Drangleic. No nie, come on, nie uciekaj ode mnie. No ty chuju, dobra. Jest też Emerald Herald. Hello. Okej. Długi, bardzo długi dialog. W sumie bardziej monolog. Tak, czy te słonie się budzą? Ja nie pamiętam. Strzelę. Budzą. <laughs> Okej. Czy musiałeś kolegę wyprzedzić? Gdzie ty masz miejsce słabe tam, że mogę ci trafić i byś dostał kryta? W trąbę? Jak ja bym w trąbę dostał, to by mnie bolało. Okej. Co za muza? Muzyka leci z Hadesa. Z gry Hades. Dobra. I tu jest takie jedno <laughs> spierdolone coś, które ja pamiętam. Przeciwnicy, którzy tu umierają, będą przychodzić w nieskończoność, kurwa. W nieskończoność, tam chyba z tego miejsca tutaj. I oni muszą, ja tego nie wiedziałem na początku, mam za dużą trąbę, żeby go bolało. Oni muszą umierać przy tych wazach, przy tych kurwa, no, gigantach. I wtedy jak tam się to napełni krwią, czy tam jakąś energią, to mi się drzwi otworzą. Nie wiedziałem tego na moim pierwszym kurwa przejściu. I stałem na środku tych jebanych schodów, nie będąc w zasięgu ani tego, ani tego i chyba przez 10 minut czy 15 nakurwiałem przeciwników, myśląc, co się kurwa dzieje, czemu te drzwi się nie otwierają. No a teraz już wiem. O Jezu, Paweł, weź myszkę w rękę. O, widać, że tam duszka się w niego przelała. Ten był chyba za daleko, co? Chyba za daleko. O, wystarczy jeden przeciwnik, żeby ten? Okej. On już przekręci, dobra. Teraz niech podejdzie do mnie jakiś kolejny. Ci kolesie się budzą, czy nie? Ja nie pamiętam. Wiem, że ci mali będą przychodzić teraz, nie? Czy nie? Hello? O, idzie. <laughs> Hej! No nie. Dobra, umarł w dobrym miejscu? Wystarczy jeden? Już otworzył mi? Czy jeszcze nie? Wymagana śmierć, to jest dobra rada. Tylko jak nie wiesz, o co w niej chodzi, to jest bardzo nielogiczna. Otwiera się pięknie! Zielux! <laughs> Nie! Idziemy do zamku. Czy to ten pan mi sprzedaje itemy teraz? Czy to nie on? O kurwa, idą typy.
Dobra. Niech oni się już nie respią. Halo, pan? Who are you? Nie, on mi nie sprzedaje itemów. On mi nie sprzedaje itemów. To ma być lustro czy obraz? Wyzwanie? Jakie wyzwanie? To jest sala tronowa. Sprzedaję, pogadaj z nim dalej. No właśnie, ja coś pamiętam, że ja z nim kiedyś gadałem i on mi sprzedawał, ale już nie mogę z nim gadać. A nie, mogę, dobra. Kim jesteś? Witaj, bla, bla, bla. O, jest, dobrze! I on ma dla mnie nowe strzały. Błyskawiczne strzały i magiczne strzały. Kupmy 200 tych i 200 tych może na razie, co? A co? Magiczne pewnie mi się mniej przydadzą. Dobra. Więc fajnie, że mam to odblokowane już, bo no... Prąd jest dobry w tej grze, nie? Final bossem będzie Zielux. <laughs> Czy gdzieś jest ognisko? Widzę się biedaczysko. Ale czy tu, czy nie? Oj, oj. Wydaje mi się, że za tymi drzwiami jest ognisko, ale mogę źle pamiętać. I might be wrong. Wytankował tarczą. W ogóle mu się animacja nie zmieniła. Kurwa. Na tą tarczę, a i tak ją wytankował jakimś sposobem. Halo, Zielux mi otworzył tutaj. Czy to był twardy wróg? Wiwat dla atak? Nie, czekaj, to tu nie jest ognisko w takim razie. Nie, nie, nie. Tu się któryś jeszcze obudzi, ale nie pamiętam które. Nie ten. Nie ten. O, ten. <laughs> Hej. Już nie blokował, widziałem, że nie blokował. Kłamstwo. Ech. Czy któryś jeszcze się obudzi? O. O, o. O! Piękne. Co tam się dzieje za mną? Czy to Zielux coś robi? Halo? Co to za dźwięki? Zielux, co ty robisz? You are scaring me, bro. To jest w ogóle złote. Tamci też byli złoci? Come on, przecież nie blokujesz, widzę. Okej. Bo to po prostu jakbym tędy przyszedł, nie? Okej. Tam jest ognisko, przed tobą twardy <laughs> wróg Zielux. Uuu, delikatny kościany pył, dobra. Będę miał kolejny upgrade do Estusa. Się otwiera czy nie? Nie. To się otwiera też nie. Czy musimy iść na dół? Dobra. Och. O! Kolega skąd przyszedł? Dobra, teraz. Czy któryś z was... Ja nie ufam. Ja każdego po kolei pierdolnę. Ja nie ufam. <laughs> Nie pamiętam. To jest Zielux! Ja pierdolę! <laughs> O, ty. <laughs> Nie, oni wszyscy chyba są jednak legit. <laughs> Kurwa.
Czyli tam jest lód jeszcze. Hełm szermierza. Przed tobą twardy wróg zielek, coś akurat sprawdziło tym razem. Więc jak tam są drzwi takie, tam jeszcze nie chcę iść, tam wiem, że będzie bolało. Tam mi wyskoczą Ruin Sentinelsiny. Ej, za szybko. No otwieraj to, pachalu! Ja wiem, że mam mało siły w tej postaci, ale nie przesadzajmy. Dobra. Tu się idzie dopiero później, nie? Już na Nashandrę i tych innych. Symbol kula. Ała. <laughs> No wiedziałem, no. Że to nie potrwa zbyt długo ta sielanka. I tak muszę zaraz usiąść, bo mi się psuje łuk. Come on. Chory tracking. Co ty masz na głowie? Śmieszny hełm. A to jest ten smoczego czegoś tam, nie? Co, bijemy się? We fighting? Ała. <laughs> Nie mam szans, kurwa, łukiem przeciwko <laughs> rapierowi, no. O Jezus Maria. Niestety nie mam tu łuku. Pięknie, pięknie. Dobra, ale teraz przynajmniej będę miał odnowione estusy, odnowione wszystko, świeżutki łuk i okazję na nowy wpierdol. No więc tak. Okej, ty się obudziłeś. Chodź tutaj. Kurwa, dużo was się budzi. Chuj, dużo was się budzi. I macie damage. O kurwa, i jesteście mocni. Okej, mogę to zresetować jeszcze? <laughs>